<clears throat> Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. W dniu dzisiejszym pokażę Wam, jak i dokładnie i konkretnie sprawdzić czujnik yy, światła stopu, tak, jak to działa. Tutaj mamy akurat czujnik jakiś dwupinowy, tak, działa to na zasadzie zamknięcia obwodu elektrycznego. Naciskamy pedał, czy plus, czy masa, nie ma, nie ma znaczenia, w różnych samochodach różnie jest to sterowane. I teraz tak, włączamy przyrząd, ustawiamy na przejście, tak, wiadomo, dajemy na przejście, o, nic się nie dzieje, nie piszczy, jak widzimy, czyli już wiadomo, że po prostu ten czujnik jest uszkodzony, bo w innym przypadku, jeżeli po prostu naciskamy hamulec, czyli yy, zwieramy zestyk, no to powinien nam piszczeć, mieć przejście. Zamykamy obwód elektryczny, no i jest wszystko. No to by było tyle w temacie. No są różne czujniki, tak? Czujniki są trzypinowe też <clears throat> w nowych samochodach po roku dwutysięcznym, no różne. No rozłączają, wiadomo, taki czujnik jest ważny w niektórych modelach, ale to nie ten temat. Odpowiada za S P, tak samo tak, <clears throat> za rozłączenie, że tak powiem, yy, tempomatu, więc temat ciekawy. No to by było tyle. W razie W pytajcie, nie ma problemu, yy, coś tam wymyślimy, nagramy. Na tą chwilę po prostu jak sprawdzić prosty, zwykły oplowski czujnik, tak, który jest niesprawny. Czyli jeżeli po prostu damy na piszczyk, będziemy mieli przejście, tak, no to znaczy, że czujnik jest dobry. Tutaj akurat nic się nie dzieje, nie działa nam, to już nie musimy oporności mierzyć. Dwie blaszki jakie w środku, coś się tu uszkodziło, coś się łamało, albo po prostu w środku zaśniedziało. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, co nie dopowiedziałem, pytajcie, to na pewno się dogadamy. Cześć!